Kto oglądał ostatni odcinek, ten dobrze wie, że no przegrałem. Przegrałem Dragon Lorkę, Gold Arabeskę, no i niestety skiny wszystkie poszły, dlatego dzisiaj jest królewska, ale bieda. No niestety bieda, bo mam tylko 3 klocki. No nie ukrywam, ja tam sobie jeszcze kliknąłem skrzyneczkę z nożami i no wypadł mi Flip Knife Blue Steel, więc niestety no ale zobaczymy. Zobaczymy, czy dzisiaj uda mi się cokolwiek z tego zrobić i trafić coś fajnego. Powiem wam jeszcze tyle, że rozdanie Gut Knife'a Lora się zakończyło. Wygrał Gut Knife'a Ferox. Wziął udział 148 osób, za co wam wszystkim dziękuję. No i życzę powodzonka w kolejnych w sumie takich konkursikach, ale no na razie konkursów nie będzie. No na razie nie będzie, bo jest bieda, no ale może dzisiaj jak coś trafimy, no to może coś wleci i powiem wam tak, nie wiem, czy widzieliście, ale wleciała nowa zajebista skrzyneczka, gdzie mamy szansę trafić Howla fabrycznie nowego w StatTraku. Mamy Ursusa Dopplera Ruby, mamy w ogóle Sport Glovesy Slingshoty. No i nie ukrywam, takie slingshoty, no przydałyby mi się. Przydałyby mi się do Flip Knife'a Ruby. No i mamy generalnie w sumie tutaj większość czerwonych skinków, jednak na razie tego nie otwieramy, ponieważ jest to za drogie. Zaczniemy sobie od procentóweczki. Od procentóweczki klikam 4% sloter, no i zobaczmy, może na farcie wleci M9, mamy Shadow Daggersy Noc. No i to w sumie nie jest zły traf, bo mamy przynajmniej Shadowy, a nie jest to stickerek za parę groszy. No mamy 5 stów, ale wiecie co, otwieram jeszcze jedną, bo wolałbym M9 Bayonetta Slotera. No mamy sticker. Niestety druga nie oddała, pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. No i mamy sticker, dobra, nie no wiecie co, odpuszczę, ale spróbujmy trafić Classic Knife'a Crimson Weba. No nie trafiliśmy, no i z trzech skrzynek niestety, ale mamy 3 stickery. No mamy 3 stickery. Może otworzę whole case'a na Jesterze. 3 stówki, zobaczmy. Mamy stickerka, czyli najlepszy traf. No zobaczcie to, stickerek za ponad szóstkę. No dobrze, że to wleciało, zobaczmy, jeszcze jedna taka skrzynia. No tutaj już mamy niestety, ale sticker Doppler Poison Froga za dwie stówki, 215 ziko. No mamy jeszcze tego Flip Knife'a. Dobrze, że tego stickerka trafiłem. Wiecie co zrobię? Zrobię batelkę. Zrobimy ale batelkę na standardowym. Ja myślę, że damy sobie na sam start tanie skrzynki na Jesterze. Damy Plague Case'a, damy Gold Case'a, licząc na Bowie Knife'a Dopplera, licząc na koronkę. No tak myślę, czy nie wrzucić może też tej nowej skrzyni. Damy też dwie procentówy z emeczkami i z kałachami. Damy Cyber Case'ika na Jesterze, to jest moja ulubiona skrzyneczka, jeśli chodzi o tryb Jester. Dam 4% Crimsona, 4% Slotera.
No i myślę, czy nie wrzucić albo Anarchii na Jesterze i będziemy liczyć na motylka, ewentualnie albo zrobimy coś takiego i Hola, a na buście to będzie 1400. No batelka się zrobi dosyć droga, bo za 4200, czyli wrócimy tak naprawdę, no prawie do punktu wyjścia, jeśli nie uda mi się tej batelki wygrać. Wiecie co, a zrobię tą batlę na dwie osoby, no i na standardowym trybie. Dobra, no zobaczmy, dwie osóbki. Dwie osóbki batelka i zanim ta batelka się zacznie, no to zwycięzcy. Zwycięzcy z ostatnich odcineczków, proszę bardzo, wy wygrywacie, gratulacje, zgłoście się po skiny na Discorda. Dodatkowo zobaczcie osoby, które już swoje skiny otrzymały. No nawet tam macie, jak widzicie, talonika za 1200 zł, Szymon go wygrał. No, gratulacje. Zobaczymy, co dzisiaj będzie po tej batelce. Po tej batelce walczymy z Adrianem, no i 9 skrzynek przed nami. Może wleci z pierwszej Bowie Knife. Oj, mamy CZ i mamy TK9, więc no zaczynamy bardzo, ale to bardzo kiepsko. No szczerze, skrzynia za 200, a dała 2 zł i 80 groszy. No i on trafia jeszcze Roxa za 2 stówy z drugiej. No może emeczka Golden Coil? Oj nie, mamy stickery. No niestety, mamy stickery, ale zobaczmy, może tutaj jakiś kałach za 800? No Empressa też nie mamy. No może Talon? Oj, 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 no powiem wam, że nie wróży ta batla nic dobrego. No i Classic Knife'a również nie ma. Może tutaj M9 Slotter? Oj, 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 procentówy też nie dałem. No i zobaczmy, Anarchy Case na Jesterze, duża szansa na motyla, który nie wlatuje. Mamy Kałacha, Neon Revolution i zobaczmy, co ta nowa skrzynia da. Oj, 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 no niestety, trafił Kałacha Bloodsporta, Minimalwara w StatTraku. I batla za czwórkę, dała trójkę. Dała, szczerze mówiąc, no słabe skiny, mega słabe skiny. Mamy Bloodsporta, mamy Gut Knife'a. No dla mnie bardzo dużo skinów pocieszenia, no nie wiem, czy widzieliście, ale teraz za przegrane bitwy, no to dostajecie pełno skinów pocieszenia. Ale no powiem wam, że żaden z tych skinów mnie niestety nie cieszy. Sprzedajemy wszystko razem z Flip Knife'em Blue Steel i kliknę sobie Cybera na Jesterze, licząc na Talona Knife'a Marble Fade'a. No nie zawsze. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Niestety, a zobaczmy może tego Anarchy Case'a na Jesterze. No wcześniej w sumie wypadły tu same śmieci. No mamy 3,5% na motyla, nie? Fajnie by było go zgarnąć, no zobaczmy. Ja pierdolę, mamy Digla Ocean Drive. No mamy Digla Ocean Drive za 239 ziko. No ja myślę, że otwórzmy sobie może tą ofrendę. Dam sobie tutaj buścika. No i zobaczmy, co z ofrendy. O ja pierniczę, no mamy Glocka Neon Noir, nic dobrego. Wydałem 400, mamy Glocka za 5 dych, no jest tak brzydki.
I jest AWP Wildfire, ale... StatTrak Minimal Wear, no dobra, ta AWP już jest lepsza, ale no wolałbym tu trafić, nie wiem, jakąś M9. Będzie kałach? Nie, będzie znowu ta AWP? Będzie ta sama, więc nawet spoko, jak ta sama, no to nawet git. No i kończymy znowu Glockiem Neo Noir. Ale tym razem Well Worn. Wcześniej był Field Tested, a zobaczmy jeszcze jedna. Oj, ta już chyba obsiurpana. Ta będzie obsiurpana, to już nie będzie ta sama AWP. No będzie niestety Minimal Wear, no i zobaczmy, chyba ostatnio. Oj, to będzie 5-7. I to będzie 5-7. To będzie 5-7 za 118 ziko. Dobra, teraz ostatnio. Mamy kałacha headshota. I to też nie jest dobry traf. Mamy 109 ziko. Okej, spróbujmy może La Katrinę. Też na buście, ale otworzę od razu 3. No najlepsze co tutaj mamy, no to kałacha Redline'a. Ten kałach Redline w gierce nie wygląda nawet tragicznie. Ja myślę, że wiecie co, no tego Redline'a macie dzisiaj do zgarnięcia. Tak się umawiamy, że dzisiaj no taki kałaszek tylko za 138 ziko, no bo jak dobrze wiecie jest no bieda. Jest bieda. Dlatego ten Redline dzisiaj do zgarnięcia, ale żeby wygrać Redline'a, musicie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Dzisiaj dwie łapeczki 80 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz, nawet jeśli cię wylosuję, a nie masz suba, no to nie dostajesz skina i szukam po prostu osoby, która tego suba ma. I dzisiaj piszesz, z jakiego województwa jesteś. No i tyle. Ja jestem ze Śląskiego, jakby ktoś pytał. No i co, 138 ziko dla Was. Ja mam jeszcze 2900. Ja mam jeszcze 2900. Ja myślę, że może Ratles, jak tak myślę, na Jesterze. A spróbujmy, no może wpadnie motylek, może karambit? I ja pierdolę, mamy Kałacha Slate'a, to jest szósty najgorszy skin do trafienia z tej skrzyni. A Water będzie za drogi. No Water będzie za drogi, bo to jest 9 stówek. A zobaczmy może tą jesienną za 4 stówy na Jesterze. Nawet dobrze zaczęliśmy, bo wypadł przynajmniej ten sticker za szóstkę, ale no nie, no teraz to same słabe trafy. Mamy Scouta za 4 dyszki. I jeszcze jeden Autumn Case. No będzie chociaż AWP Corticera, no na pewno jest to lepsze, ale... No nie, jesienna skrzynia też nie daje, ale może Plug Case? Może Bowie? Czy wleci tutaj w końcu coś fajnego? No mamy kurwa saved offa. No mamy saved offa. Jest lipa, no powiem tyle, jest lipa. Zobaczmy jeszcze raz, Plug Case. Mamy P250, see ya later. I zostało mi ile? 1000 zł. Okej, no powiem wam. No, chyba nic nie wleci. No nie, M9 Slotter też nie wleciała. Zobaczmy Classic Knife'a. Gut Knife Blue Steel niestety, ale obok. No i zobaczmy jeszcze jedna taka. Oj, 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 no dobra, mamy stickerka. Mamy stickerka, no i Gold Case. Ostatnia szansa.
Mamy 11 zł. Wiecie co? Ostatnio otwierałem skrzynki w CS-ie. No zobaczmy. No może tutaj będzie lepiej. Ostatnio otworzyłem skrzyneczki za 1500 ziko. Nie wypadło nic. Może tutaj będzie lepiej, ale nie zapowiada się. No nie zapowiada się na jakąś fajną, szybką kosę. Jeden z moich widzów na moim kodzie trafił z tej skrzyni Butterfly Knife'a Dopplera Emeralda za ponad 6 dyszek. Ale no mi została stuwa. No i mamy dyszkę. No i mamy dyszkę. Ja kosy nie trafiłem, ale jakbyście chcieli ogarnąć jakieś nowe skiny właśnie na skinsie, to pamiętajcie, żeby użyć mojego kodziku. Klikacie sobie tutaj ten plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymacie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty, czyli wpłacasz stówę, masz 110, a płacisz 1000, to masz 1100. Metody płatności to Blik, Visa, skiny, krypto, PaySafeCard, SMS. No i co? Zobacz jeszcze, co widzowie trafiali na moim kodzie. Jakbyś też coś trafił, no to pochwal się tym u mnie na Instagramie, ale pamiętaj, nie zawsze się wygrywa, strona jest dla osób pełnoletnich. Nie jesteś pełnoletni, no to nie możesz tutaj grać. No i dzisiaj to by było na tyle. Zostałem z dyszką i z kałaszkiem dla Was. Na razie.